Projekt YouMyGod. Czy Biblia lubi zmysłową miłość? Pieśń nad pieśniami. Nie ma wstępu ani zakończenia. Pojawia się tak po prostu. Otwieramy tekst i nagle mamy słowa Pieśń nad pieśniami Salomona. Niech mnie ucałuje pocałunkami swoich ust, bo miłość Twa przedniejsza od wina. Niemalże znikąd. Podobnie jak miłość. Pojawia się. Miłość, która zaskakuje nas wielokrotnie. Po prostu rodzi się we wnętrzu, dynamiczna, która nie trwa w jednym uścisku, lecz ma wielość przejawów. Shir Ashirim, pieśń pieśni, to jest pierwsze tłumaczenie. Tytuł, który wydaje się sugerować taką zamierzoną ambiwalencję. Liczba pojedyncza rzeczownika i liczba podwójna. Pieśń pieśni, czyli składająca się z wielu pieśni, lub pieśń nad pieśniami. Najważniejsza, najpiękniejsza. Właściwie te interpretacje się nie wykluczają. One się po prostu dopełniają. Tak jak odniesienie do miłości. Miłość nad wszelką miłość, czy miłość miłości, kumulująca w sobie wszelkie cechy. Pod względem gatunku wielu egzegetów odnosi ten tekst wasf, czyli do pieśni miłosnych funkcjonujących w kręgu egipskim i arabskim, stanowiących taką wielką słowną afirmację zachwytu człowieka drugą osobą, afirmację relacji ludzkiego ciała, wszelkich przejawów okazywanej sobie czułości i mnóstwo języków, które zostają wprowadzone w komunikacji pomiędzy dwojgiem osób. Kiedy patrzymy na pieśń nad pieśniami, widzimy, że poszczególne strofy śpiewane są przez różne osoby, przez oblubieńca, oblubienicę, potem także chór, który właściwie komentuje ten miłosny dialog zakochanych. Następnie pojawiają się nam bracia oblubienicy i właściwie moglibyśmy powiedzieć, to jest taki dialog dwojga kochających się ludzi. I faktycznie jest to też cecha stylistyki całej księgi, przy czym zostaje on jeszcze udramatyzowany. Zyskuje jeszcze jedną odsłonę, dlatego że pojawiają się właśnie komentarze, takie swoiste didaskalia może nawet. Mamy wrażenie, że te głosy naprzemiennie dochodzą do, do naszej świadomości.
Człowiek czyta tę pieśń i mówi, jest to zachwycające. Nagle wyrastają przed nami dwie osoby. Wyrasta przed nami kobieta, raz określająca się mianem szulamitki, potem w tej wersji trawestacji królewskiej opisana właśnie jako księżniczka, jako przyjaciółka, jako oblubienica, ktoś najbliższy, ukochany. I obok niej w relacji, głębokiej relacji z nią, pasterz, król, ukochany, przyjaciel, najbliższy. Właściwie tak język będzie przechodził od postaci do postaci. Będą one odnosić się wzajemnie do siebie, zafascynowane swoją obecnością. Teraz będą różne odsłony. Generalnie zaznaczy nam się różnica społecznego pochodzenia tych osób. Albo raczej ta prezentacja będzie miała taką wielowymiarowość po to, żeby pośrednio zaznaczyć nam, że miłość w swoim żarze, w swojej dynamice jest właśnie różnorodna, że koresponduje, czy jakby wyzwala się z tej wielowymiarowości osób, że odwołuje się do całego bogactwa człowieczeństwa, jakie jest ulokowane w każdym z interlokutorów, w każdym z zakochanych. Tak? I tutaj wyłania nam się powoli nić, która jest zasadniczym tematem tego utworu, zasadniczym tematem tej księgi biblijnej. Żar. Żar miłości. Jej pochodzenie, jej źródło, jej pomysł, czy właściwie autor tego pomysłu, zostanie nam wskazany na końcu. To jest księga o żarze, o natężeniu, o sile, o pięknie miłości. Wprowadzeni w dialog zauważamy, że głos narratora zostaje absolutnie zminimalizowany. Tylko są elementy narracji trzecioosobowej. Generalnie jesteśmy zaproszeni do odbioru takiej wielkiej personalizacji doświadczenia. Intensyfikuje to przekazywane uczucie, dlatego że wchodzimy jakby w przestrzeń bardzo intymną relacji pomiędzy dwoma osobami, one przed nami się nie kryją, wyrażają swoje uczucia, zachwyt, fascynację, radość, tęsknotę z całym anturażem delikatności, ukierunkowania nawzajem na siebie, takiego zapatrzenia w siebie i takiej kontemplacji z wyliczaniem szczegółów, z całym bogactwem obrazowego języka. Właśnie pojawia nam się przed oczami miłość, która jest absolutnie bez lęku, miłość bez kalkulacji. Jest to pragnienie bycia razem. Te słowa lewa jego ręka pod moją głową, prawica jego obejmuje mnie, które jak refren pojawiają się w drugim rozdziale i później w ósmym, właściwie stwarzają nam też taką klamrę bliskości, przynależności. Nie ma tutaj wyliczania, kto ile daje, nie ma w ogóle ukierunkowania na domaganie się czegoś jako przynależnego, jako naturalnego. Jest niezwykła otwartość. Otwartość w wyrażaniu swoich uczuć względem drugiej osoby, względem osoby kochanej, a zarazem wielość też perypetii, w których one się będą nam rozwijały. Młodzi rozmawiają o swoich miłosnych doznaniach i są w siebie zapatrzeni. Stąd też język, który jest najpierw zakorzeniony w ich realiach, z których wyrastają. Realia pasterskie, chociaż odnosimy też wrażenie trochę klimatu Pałacu Królewskiego czy królewskich zaślubin, zwłaszcza pod koniec księgi. Spotykamy ludzi, którzy mają niezwykle bogaty język, dlatego że ta obrazowość korzysta z natury bardzo obficie. Jako takie desygnaty porównawcze pojawiają nam się kwiaty, pojawiają nam się drzewa, pojawia nam się winnica, pojawiają nam się zwierzęta, pojawiają nam się elementy topograficzne, mnóstwo. I mamy do czynienia też z polisemantycznością każdego wyrażenia, dlatego że zostaje przywołany chociażby zapach. Miły mój jest woreczkiem miry pomiędzy piersiami moimi położonym, a wcześniej nart mój roztacza woń swoją. I niemalże swoimi zmysłami odbieramy głębokość, jakby nasycenie, czy taką różnorodność miłości. Olejek rozlany imię Twoje. Jesteśmy w stanie odebrać nie tylko wzrokiem czy oczami wyobraźni, ale także wręcz dotykiem tę, tę substancję, która oleista, lepka, a jednocześnie niesamowicie pachnąca, pojawia się przed nami. Pojawia się również w tekście odniesienie do różnych sytuacji życiowych, dlatego że mamy do czynienia z tekstem wpisanym do pięciu Megillot, tekstem klasyfikowanym jako mądrościowy, jakkolwiek ulokowanym pomiędzy Rut i Koheletem w kanonie Biblii hebrajskiej, co nam też sugeruje, że żar miłości Opisywany tutaj nie jest klasyfikowany przez autorów natchnionych jako wyłącznie emocjonalny, lecz jest głęboko związany z rzeczywistością komunikacji międzyosobowej, ale i też z namysłem. Człowiek dobiera metafor, człowiek wybiera język, człowiek wzbogaca go um, intencjonalnie. Zatem Bóg, który jest odkrywany w przejawach codzienności, w przejawach y, codziennego wyrazu relacji, y, uczuć i co więcej, pojawiają nam się różnorodne też y, sytuacje życiowe. Pojawia nam się na przykład motyw snu, z którego oblubieniec nie chce wybudzać oblubienicy, rozkoszując się niejako jej widokiem kilkakrotnie w ciągu tekstu. Pojawia nam się też motyw fizycznej obecności i nieobecności, chociażby w rozdziale piątym, co generuje tęsknotę. Umiłowana, która spóźniła się jakby z otwarciem swojej przestrzeni, z otwarciem domu. Ukochany już odszedł. pięć sześć. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Wołałam, lecz mi nie odpowiedział. Spotkali mnie strażnicy, którzy obchodzą miasto, zbili, poranili mnie, płaszcz mój zdarli ze mnie. To sugeruje, że nie tylko komfortowe sytuacje stają się przestrzenią doświadczania miłości. Zaklinam was, córki jerozolimskie, jeśli umiłowanego mego znajdziecie, cóż mu oznajmicie, że chora jestem w miłości. Odnajdywanie w codziennej egzystencji przestrzeni porównawczych dla miłości, po to, żeby powiedzieć, um, ona związana jest z tęsknotą, miłość się rozwija, miłość oddziałuje na całą rzeczywistość człowieka. I jakbyśmy dalej chcieli szukać odniesień, to pojawia nam się kwestia ukierunkowania tej relacji. Język, który nie mogąc jakby się wyrazić, nie szuka pragmatyzmu, nie pyta, co mam teraz robić, po prostu jakby celebruje ludzką więź, celebruje ją we wszystkich jej wymiarach. Wskazuje na jej intensywność, chociażby odwołując się do madragorów, odwołując się do słodyczy jabłka. Spotkałam cię pod jabłonią, obudziłam cię pod jabłonią, w takiej atmosferze zapachu. Drugi rozdział, siódmy rozdział. Co jest ciekawe, że w kulturach starożytnych Morza Śródziemnego jabłko uważane było za afrodyzjak, taki trochę symbol miłości erotycznej. Ofiarowanie jabłka miało oznaczać, czy miało być wyrazem rozbudzania, pragnienia rozbudzenia namiętności. Taki gest funkcjonujący w mitach ugaryckich, ale wyłania się stąd także intensywność życia. Życie, jabłoń, rodząca jabłka, palma daktylowa, miłość, której żar, której intensywność generuje rozwój. I jakby sama z siebie też wskazuje na na swoją dynamikę, na swoją ekspansywność, na swój rozwój. Rozwój we wszelkich przejawach, w sposobie okazywania, ale także rozwój w otwarciu na świat. Co jest ciekawe, Żydzi czytają pieśń nad pieśniami wieczorem podczas Paschy, już po uczcie, po modlitwie uwielbienia. I powstaje pytanie, dlaczego? Może ze względu na chociażby odniesienie do pory wiosennej, jedyne w Starym Testamencie tak intensywne, w drugim rozdziale, w wersetach jedenaście do trzynastu. Minęła już zima, deszcz ustał i przeszedł, na ziemi widać już kwiaty, nadszedł czas przycinania drzew. Głos synogarlicy już słychać w naszej krainie, figowiec wydał zawiązki owoców, winne krzewy kwitnące już pachną. Atmosfera wiosny. I jeszcze szósty rozdział, jedenasty werset. Zeszłam do ogrodu orzechowego, by podziwiać świeżą zieleń doliny, by zobaczyć, czy rozkwita krzew winny, czy w kwiecie już są granaty. Tego typu obrazy sugerują nam progres, sugerują nam rozwój, sugerują też wielobarwność, taką wielopłaszczyznowość doświadczenia miłości. Co więcej, zostajemy zaproszeni do odkrycia dynamizmu, dlatego że jest ciekawa wymiana istniejąca pomiędzy osobami dialogu. Pojawia nam się w pewien sposób lustrzana dynamika. Określone atrybuty przypisywane są najpierw jednej z osób, potem ona jakby je wykorzystuje i wkleja je w swoją wypowiedź względem osoby ukochanej. Tak na przykład jest z porównaniem miłości oblubieńca, która jest lepsza niż wino, co pojawia się w pierwszym rozdziale, wersetach drugi i trzeci, natomiast w czwartym rozdziale, wersecie dziesiątym, dziesiątym to samo ukochany mówi do swojej ukochanej. Język, który jakby przewija się pomiędzy tymi postaciami, a zarazem wprowadza nam też dynamizm, bo taka wymiana intensyfikuje dialog. Te dialogi są bardzo bogate, wyznania miłosne jakby narastają i są niezwykle bezpośrednie, przechodzą od takiej intymności w ogólne stwierdzenia. Przy czym wielość porównań przyciąga też niezwykle naszą uwagę, jakby intensyfikuje współodczuwanie. I warto teraz przejść do tekstu kluczowego. Połóż mnie jak pieczęć na swoim sercu. To werset piąty ósmego rozdziału. Połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu, bo potężna jak śmierć jest miłość. Wzajemne oddanie, trwałe jak Szeol. Jej płomienie to płomienie ognia, płomień Jahwe.
Już w trzecim rozdziale, w wersecie szóstym mieliśmy taką ala teofanijność. Kim jest ta, co się wyłania z pustyni wśród słupów dymu, owiana wonią mirry i kadzidła i wszelkim wyszukanym zapachem? Mamy wrażenie, jakbyśmy zostali zaproszeni z powrotem w przestrzeń spotkania z Bogiem podczas wędrówki przez pustynię. Miłość zostaje nam zaznaczona jako ukazywanie się Boga. I tutaj w ósmym rozdziale już definitywnie wskazany boski charakter miłości. Połóż mnie jak pieczęć, pieczęć, przynależność, trwałość, bo miłość jest jak żar, jak ogień Jahwe. Połóż mnie zatem, żebym mogła przynależeć do Ciebie, to będzie wyrazem mojej tożsamości, przynależność. Miłość jest tak nieuchronna jak śmierć. Śmierci nie powstrzymasz. Miłość posiada taką samą siłę. To jest jej żar. Jest silniejsza. Przejdzie nawet śmierć, jak pokaże nam potem Nowy Testament. Dalej miłość, która cechuje się zazdrością. Kinech powinno to być rozumiane jako takie intensywne przywiązanie, jako takie oddanie się ukochanej osobie, uznanie wielkiej wartości, admirowanie tej wartości. Miłość opisana przez Kinech, więc rzeczywistość pomiędzy dwoma osobami. Kinech to nie tylko zazdrość, ale także gorliwość, zaangażowanie. Zazdrość w znaczeniu świadomości, jak cenna jest ta druga osoba dla mnie. I to kinech jest takie trwałe i nieodwracalne jak Szeol. Zatem wzajemna żarliwość, wzajemne oddanie, które nie umrze, nie zaginie. Termin Szeol zawiera w sobie rdzeń, który oznacza prosić, żądać. Pokazuje nam, że miłość jest nienasycona, zawsze będzie żyła, nienasycona jak Szeol. Jeśli by kto oddał za miłość całe bogactwo swego domu, miłość nie jest na sprzedaż, nigdzie jej nie kupisz. I w żaden sposób nie jesteś w stanie jej rekompensować. Płomienie, centralny motyw i zarazem fundamentalny, który nam pokazuje, o czym jest cała księga, czego dotyczy, jaki jest jej główny temat. Płomień Jahwe. Jaką miłością, jaką atencją płonie Jahwe do nas i w czym chce nam dać udział. Płomień Jahwe, płomień miłości, płomień ognia, płomień pański. Ambiwalencja ognia. Ogień przecież rozświetla, ogrzewa, oczyszcza, niszczy. Reszef. To też ognista strzała, to nie tylko płomień, błyskawica, mnóstwo znaczeń. I w ten sposób opisana miłość Jahwe, rozpoznawalna w historii Izraela, ale rozpoznawalna też w tym obrazie Płonący krzak, którym Jahwe przyciąga uwagę Mojżesza, słup ognia na pustyni osłaniający, prowadzący, oświetlający Izraela, fragmenty z Ezechiela, fragmenty z Daniela, płomień ognia. Odniesienie pieśni nad pieśniami do całości historii Izraela. Jak to sfiniszuje Nowy Testament? Pierwszy list Jana cztery szesnaście. Bóg jest miłością. Kto przebywa w miłości, przebywa w Bogu. Intensywność tego przebywania, a nie statyczność. Co się zmienia pod wpływem pieśni nad pieśniami? Co mogłoby się zmienić w nas? Zmienia się także spojrzenie człowieka na samego siebie pod wpływem tej ogromnej afirmacji, żaru miłości, który odbieramy, kiedy stajemy niejako mm, dwa kroki oddalając się od obrazu zarysowanego w pieśni nad pieśniami, odbieramy to wrażenie. Odbieramy sposób patrzenia na człowieka. Odbieramy więc siebie samego w innym świetle. Patrzysz na Boga, czytasz o żarze Jego miłości, odbierasz fakt, że zmienia się twoje spojrzenie na samego siebie. Jeżeli Bóg mnie tak kocha, jeżeli to jest żar Jego miłości do mnie. Niesamowite. Zatem Księga wydaje się zapraszać nas do tego, żeby uchwycić to nieuchwytne w każdym wydarzeniu. Uchwycić przez konkret przejawów żar, ogień, natężenie, nasycenie miłości Jahwe do ciebie. Odebrać to wrażenie, doświadczenie i z tekstu Biblii, i z całej rzeczywistości, która nas otacza. I wtedy wszystko się zmienia. Moje nastawienie do mnie, moje nastawienie do ludzi, moje nastawienie do świata. Wszystko jest komunikatorem miłości Boga do mnie. Wszystko pokazuje, jak niezwykle jest ona żarliwa, jaka dynamiczna, jaki jest Bóg.